Zadanie dwudzieste siódme. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y proste o równaniach y równa się pierwiastek z trzech x plus sześć, y równa się minus pierwiastek z trzech x plus sześć oraz y równa się minus jeden przez pierwiastek z trzech x odjąć dwa. Przecinają się w punktach, które są wierzchołkami trójkąta K L M. No i dokończ zdanie tak, aby było ono prawdziwe. Wybierz odpowiedź A albo B oraz jej uzasadnienie jeden, dwa lub trzy. No i teraz mamy mm, powiedzieć, czy ten trójkąt K L M jest równoramienny, czy może prostokątny. No i tak w zasadzie dużo prościej niż liczyć po kolei wszystkie długości tego trójkąta K L M będzie sprawdzić, czy jest on prostokątny. W jaki sposób my sobie sprawdzimy, czy jest on prostokątny? Jest to takie twierdzenie, które zakłada warunek prostopadłości, tak, bo żeby trójkąt musi, był prostopadły, tak, no to znaczy prostokątny, to tutaj musi być jakiś kąt prosty, gdziekolwiek, chociażby, znaczy musi być jeden prosto, prosty. Nie może być dwóch, ale jeden musi gdzieś być i wtedy mówimy o trójkącie prostokątnym. Zatem warunek um, prostopadłości to jest taki, że współczynnik pierwszy razy współczynnik drugi da nam liczbę minus jeden. Tak, czyli to jest to nasze twierdzenie. Zatem no, musimy sobie sprawdzić. No to sprawdzamy, czy, minus, czy pierwiastek z trzech razy minus pierwiastek z trzech, no da nam to minus trzy. Więc niekoniecznie, tak? Dlaczego? Dlatego, że minus zostanie, bo jest plus razy minus, a pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech daje nam po prostu jeden. No to drugie sprawdzamy. Pierwiastek z trzech razy minus jeden przez pierwiastek z trzech. No, wykaże, okaże nam się, że to się skróci, to się skróci i dosta-, zostanie nam minus jeden. Więc no, skoro dwie z tych mm, prostych przecinają się pod kątem prostym, one są do siebie prostopadłe, no to już na pewno wiemy, że ten trójkąt K L M będzie prostokątny. No i teraz jakie wyjaśnienie? Zauważcie, że pierwsze niekoniecznie pasuje, bo oś O X przechodzi przez jeden z wierzchołków tego trójkąta i środek jednego z boków tego trójkąta. No niekoniecznie wiemy to, ale wiemy, że dwie z tych prostych są prostopadłe. I to nam wystarczy w zasadzie za pełną odpowiedź.